W dzisiejszym odcinku najlepszych darmowych gier na P C nie zabraknie nowości, powrotów do klasyków, a nawet bardzo nietypowego miksu łączącego komedię z dziwacznym horrorem. Tak jak ostatnio, siódemka gier z pozycji najnowszego zestawienia została wytypowana z waszych komentarzy, do których pisania oczywiście gorąco zachęcam, natomiast ósma gra to mój osobisty wybór na dziś. Zapraszam do materiału. Zaczniemy od nieco wiekowej, ale bardzo klimatycznej gry F P S Online, przenoszącej gracza w epokę drugiej wojny światowej. Heroes and Generals wydane zostało w dwa tysiące czternastym roku jako beta i przez długi czas wypełniała niszę po świetnych drugowojennych strzelankach ze złotego okresu Call of Duty dwa, Enemy Territory czy starszych Battlefieldów. Oczywiście kilka lat temu zarówno Activision, jak i Electronic Arts przypomniało sobie, jakim ciekawym i pożądanym przede wszystkim settingiem są klimaty drugowojenne, przywracając swoje flagowe serie do korzeni. Jednak strzelanka multiplayer od studia Retomoto, które swoje korzenie ma wśród twórców Hitmana, nadal trzyma się dobrze, przyciągając na serwery od tysiąca do nawet czterech tysięcy jednocześnie. Główna oś zabawy opiera się tutaj na ogromnym polu bitwy, po którym możemy płynnie się poruszać, walcząc o punkty i dominację na mapie, którą to zwiedzać możemy zarówno pieszo, jak i korzystając z szeregu przeróżnych pojazdów. Zdecydowanie nie jest to gra skupiająca się wyłącznie na strzelaniu, bowiem w głównej mierze chodzi tu o zdobywanie kontroli i przewagi nad przeciwnikami. Gra również wciąż nieźle wygląda, a przede wszystkim ma bardzo przyjemny system strzelania i nie zestarzała się ani trochę. Polecam. Scavengers to absolutna nowość, która na Steamie i Epic Launcherze pojawiła się dosłownie kilka dni temu, debiutując jednocześnie na konsolach starszej generacji. W chwili obecnej gra znajduje się w fazie beta, ale każdy chętny może ją wypróbować w ramach modelu free to play. Na szczegółową uwagę w przypadku tej pozycji zasługuje studio odpowiedzialne za jej produkcję, dla którego jest to wprawdzie debiutancki projekt, niemniej sama ekipa zrzesza w sobie prawdziwych weteranów branży odpowiedzialnych za takie marki jak Counter-Strike, Battlefield, Call of Duty czy Halo. Czy doświadczenie deweloperów pozwoliło stworzyć absolutny hit, w który będziemy zagrywać się przez kolejne lata? No, raczej nie, ponieważ gra zaliczyła kiepski start związany z problemami optymalizacyjnymi i zbiera mieszane oceny wśród graczy. Osobiście Scavengers jednak do mnie przemawia, ponieważ oferuje mroźne klimaty rodem z Lost Planet, które niezmiernie lubię, a po drugie ma całkiem sympatyczną rozgrywkę łączącą w sobie elementy kooperacji rodem z looter shooterów z elementami Battle Royale. Przy każdym meczu, który tutaj nazywany jest ekspedycją, zadaniem trzyosobowych drużyn będzie pozyskiwanie informacji, surowców i broni, które następnie należy dostarczyć do punktu zrzutu. Przeszkadzać nam będą natomiast zarówno postacie sterowane przez sztuczną inteligencję, jak i inni gracze rozmieszczeni na mapie. Trzymam za ten projekt kciuki i na pewno będę monitorował jego rozwój.
Doki Doki The Literature Club to niezwykły i chciałbym to powtórzyć i wyraźnie podkreślić, naprawdę niezwykły twór. Do tego zupełnie darmowy i z niskimi wymaganiami sprzętowymi, co dla niektórych może być sporym plusem. Gra została wydana w dwa tysiące siedemnastym roku przez Team Salvato i z marszu zebrała przytłaczająco pozytywne oceny wśród grających, stając się jedną z produkcji typu must have, jeśli polujecie na darmówki. Doki Doki stanowi tak zwaną wizualną nowelkę, czyli grę polegającą w głównej mierze na czytaniu i obserwowaniu tego, co się dzieje na ekranie. Powiedzmy, że jest to taka opowieść zawierająca skromne animacje, muzykę i bardzo ładną, aczkolwiek prostą oprawę graficzną. Minimalistyczna konstrukcja tej gry ma jednak jedno konkretne zadanie: wciągnąć grającego fabułą i intrygą, co akurat w tej pozycji jest nad wyraz zaskakujące. Nie będę wam tego spoilerował, bo każdy, autentycznie każdy zainteresowany powinien po prostu sam zagrać, ale mogę zdradzić podstawy fabuły. Otóż wcielamy się w skórę przeciętnego ucznia liceum, który to po lekcjach dołącza do klubu literatury, w którym codziennie spotykają się cztery pozostałe uczestniczki: Monika, Yuri, Natsuki i Sayori. Jak zapewne się domyślacie, naszym zadaniem będzie wejście w głębsze relacje z wyżej wymienionymi, ale z jakiego typu problemami i przygodami będzie borykał się nasz dzielny licealista, musicie przekonać się sami. Naprawdę warto. Trzeba przyznać, że w tym odcinku wyjątkowo obrodziło w strzelanki. Jeśli natomiast jesteście już zmęczeni formułą współpracy, Battle Royale i innych metod przyciągania gracza, w dodatku nie dysponujecie godzinami czasu na długie i skomplikowane partie, polecam zainteresować się grą Hired Ops, które owszem, zawiera liczne tryby i modele rozgrywki, niemniej obecnie najwięcej graczy bawi się przy tym tytule w najbardziej klasyczne tryby Deathmatch i Team Elimination. Oczywiście nawet najbardziej standardowy tryb w F P S-ie multi nie przyciągnie gracza, jeśli nie będzie oferował angażującego modelu strzelania, a ten przedstawiony przez studio Absolute Soft jest naprawdę bardzo ambitny i satysfakcjonujący. Rozgrywka opiera się tu bowiem na dynamicznych starciach w zwarciu i na krótką odległość na niewielkich mapach, ale zarówno postać kierowana przez nas, jak i przeciwników nie stanowi tutaj typowej gąbki na pociski, tak więc fragi zbieramy nawet po jednej celnej kuli skierowanej w głowę oponenta. Dzięki temu starcia pomimo dużej intensywności często wymagają również spokoju i zaangażowania do zabawy szarych komórek, co może spodobać się miłośnikom nieco bardziej taktycznej i realistycznej zabawy. Pozwólcie, że na chwilkę odejdziemy od fantastycznych światów, miliona kul świszczących nad naszymi głowami oraz niekończącej się wojny.
Czasami bowiem warto zwrócić uwagę na tytuły z przeszłości, które dziś raczej nie mają już potencjału biznesowego z perspektywy nowych premier, dzięki czemu starsze tytuły zyskują nowe życie za sprawą sceny moderskiej. Tak właśnie było z Open T T D od Open T T D Team. Jak zapewne zdążyliście już zauważyć, jest to klasyczny przedstawiciel tak zwanych strategii ekonomicznych, które w naszym kraju były niezwykle popularne za sprawą serii SimCity. Ta darmowa produkcja opiera się jednak na innej grze wydanej przez Microprose w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku pod tytułem Transport Tycoon Deluxe i skupia się, jak sama nazwa wskazuje, na stworzeniu, rozbudowaniu i ekspansji własnego przedsiębiorstwa transportowego, zapewniając mu płynność i rozwój finansowy. Do dyspozycji gracza oddano dziesiątki map i scenariuszy, na których może uskuteczniać swoje największe fantazje i pomysły rozkwitu transportu wodnego, lądowego i powietrznego. Przy okazji chciałbym ostrzec wszystkich niecierpliwych graczy. Open T T D jest bardzo skomplikowane i na pierwszy rzut oka może odrzucić ilością tabelek, wykresów i wyskakujących okienek, niemniej po pierwszym szoku odkryjecie w nim niezwykle interesującą i wciągającą grę. Polecam. Chwila minęła, zatem znowu wracamy do strzelania, choć tym razem w akompaniamencie ogromnych i niezwykle mobilnych mechów. Właśnie taką zabawę proponuje Super Mecha Champions, które widowiskowe starcia gigantycznych robotów bojowych przeniosło w klimaty bardzo ładnie wyglądającego anime, ubierając je w szaty i mechaniki doskonale znane każdemu miłośnikowi Battle Royale.
That's all for today. Go take a rest.
Czy takie połączenie w ogóle ma rację bytu? Zapytajcie o to tysiące graczy na serwerach, które bawią się w ten sposób całymi dniami.
You need to practice more.
Osobiście rozegrałem w tę produkcję zaledwie jeden mecz, po którym bez żadnego problemu wygrałem, więc zakładam, że część graczy w trakcie każdej potyczki stanowią boty, niemniej mogło to być po prostu jakieś szkolenie.
You're trying to challenge me. Perfect shot.
Tak czy inaczej gra prezentuje się bardzo ciekawie, a możliwość przemiany śmiercionośnego mecha w każdej chwili dodaje typowym i znanym mechanikom ciekawego smaczku taktycznego, ponieważ po zniszczeniu naszego robota nie możemy już go wykorzystać ponownie aż do samego końca potyczki, zatem zalecam ostrożność, wikłanie się w każdą walkę na zasadach Rambo.
Not gonna let this hold me back. I'm counting on you, Fox. Let's do this, Firefox.
PlanetSide dwa, więc kolejna pozycja zaproponowana tym razem przez Krewkiego Janusza dosłownie w ostatniej chwili, to kosmiczny shooter online, który działa na bardzo podobnych zasadach do Heroes and Generals. W dwa tysiące szesnastym roku, kiedy gra miała swoją premierę, oferowała iście epickie bitwy na kilkadziesiąt, nawet do kilkuset graczy jednocześnie, mieszając w sobie konwencję Battlefielda i Call of Duty w klimatach science fiction, ponieważ gracz mógł poruszać się nie tyle po całej mapie, a kontynencie lub nawet całej planecie, na której boje o dominację nad światem toczyły i toczą nadal trzy ugrupowania, do których gracz może się zapisać.
If you accidentally hit a friendly, you will get a sound and a don't shoot icon will appear on your cursor. Whenever you damage a friendly soldier or vehicle,
Potyczki o władzę absolutną toczyć można zarówno pieszo, na kołach lub w powietrzu. Niestety czas zrobił swoje i przez kilka lat graczy po prostu ubyło na tyle, że PlanetSide nie robi już takiego wrażenia jak kiedyś. Jednak twórcy poradzili sobie z tym faktem, dodając specjalny przycisk respawnu, który wrzuci nas wprost na losowo wybrane miejsce konfliktu, dzięki czemu właściwie od razu możemy wkroczyć do akcji i postrzelać, ile fabryka dała. Warto wspomnieć, że Daybreak Company miało w planach wydanie kontynuacji tejże produkcji w formacie Battle Royale, ale projekt ostatecznie upadł. Ostatnia produkcja piątego zestawienia najlepszych darmowych gier na P C to stosunkowo świeży tytuł, który dość długo przebywał w fazie Early Access, a w sierpniu tego roku doczekał się oficjalnej premiery. Ram Pressure to gra z gatunku turowej strategii taktycznej, w której to gracze dysponują określonymi punktami aktywności w ramach swojej kolejki. Formuła ta została żywcem przeniesiona z bardzo ciepło przyjętego X COM Enemy Unknown, które to z kolei bazowało na klasycznych odsłonach z lat dziewięćdziesiątych. Produkcja Quadcom Interactive wzbogaca znane mechaniki dodatkowo o elementy multiplayer, pozwalając graczom na tworzenie klanów i sojuszy, dzięki czemu wspólnie mogą starać się realizować kolejne misje oferowane w lobby. Oczywiście każda potyczka to również okazja do pozyskania doświadczenia i odblokowania nowych umiejętności dla żołdaków sterowanych przez gracza, natomiast klimatem RAM powinien zainteresować zarówno miłośników science fiction, ponieważ kosmici po prostu są tu obecni, jak i typowych militarnych klimatów rodem z Jagged Alliance. I to by było na tyle, jeśli chodzi o piąty odcinek najlepszych darmowych gier, w który z powodzeniem zagracie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Tym razem zaskakująco sporo było strzelania, dlatego miałbym do was gorącą prośbę, aby w komentarzach pod tym filmem pojawiły się gry z innych gatunków. Wierzę w waszą wiedzę i kreatywność. Tymczasem żegnam się z wami i jak zwykle zapraszam do następnych materiałów. Na razie.